Okay, let's go.
Cześć, witam wszystkich. Piątek, 27 września. Mija kolejny tydzień przygotowań, a tak naprawdę tydzień kwarantanny, bo cały tydzień spędziłem w domu. Jako że strzelony covidem postanowiłem nie roznosić wirusa i pozostać w domu. Także cały tydzień praca zdalna i treningi również z domu. Dlatego tak pomyślałem, że może korzystając z tej okazji, że nic ciekawego nie wydarzyło się siedząc w domu, to zrobię wam po prostu tournée po mojej domowej siłowni. Może skorzystacie z jakichś pomysłów albo z niektórych maszyn, które będziecie chcieli sobie kupić sami do swojej własnej siłowni. Także zapraszam.
Yeah. Yeah.
Także idąc po kolei, mówiłem o pracy zdalnej cały tydzień, także tutaj właśnie w tej siłowni mam mały kącik, gdzie sobie siedzę i pracuję z domu. Następnie, jak widzicie, no, taka ściana chwały z różnymi tam zdobyczami z całej, nazwijmy to, kariery. Ciekawsze i mniej ciekawe, no ale to nie o tym dzisiaj. Schwinn 510T. To już taka, powiedziałbym, średniej klasy półprofesjonalna bieżnia. Może do najtańszych nie należy, ale jest na pewno mega wytrzymała i przez wiele lat będzie Wam służyć. Mam oczywiście głośniczki, jakiś tam uchwyt na tablet, wentylatorek z trzema biegami, a 10% wznosu, no i nie wiem ile, do jakiej prędkości chodzi, no bo ja to i tak chodzę tylko 5 na godzinę, ale tu widzę Jest 16 km na godzinę. No, także taka bieżnia. Tutaj, jak widzicie, mam zrobioną rewelacyjną półeczkę. Dzięki temu w trakcie biegania mogę sobie, czy tam chodzenia, mogę sobie pracować, oglądać filmik na legalu, mogę sobie pracować i chodzić na bieżni. Także półeczka jest Dobra, i kolejny kluczowy sprzęt to hantelki regulowane Bowflex Selectech 1080i chyba, jak pamiętam. Tutaj wam pokażę, jakie to są. Regulowane od 4 do 41 kg. Także ustawiamy sobie, ile chcemy i bierzemy. Ciach. Mamy 7 kg. No to jest bardzo fajny sprzęcik. Nie zajmuje w ogóle miejsca, macie komplet od 4 do 41. Tak jak mówiłem, wszystkie hantelki, wszystkie wagi co 2 kilo, tak jak pamiętam, mniej więcej co 2-3 kilo. Także no jest trochę do zabawy. No i do tego niestety osobno trzeba dokupić stojak, jeżeli się chce mieć taki na wysokości tutaj biodra. Także no to jest podstawowe wyposażenie. Tym już właściwie można zrobić połowę. Kolejna podstawa to oczywiście ławeczka. Ławeczka z Bowflexa, możliwością ustawienia również pochyłości w dół. Także można na niej zrobić klateczkę płaską, albo podniesioną do góry, albo opuszczoną w dół. Także incline, decline, jak tam chcemy. Do tego uchwyt na sztangę z Keltona. No i zestaw tam talerzy do zabawy. To nie jest tutaj gryf jakiś olimpijski, tylko dwunasteczka, jak pamiętam, ona ma udźwig chyba do 100 kilo, więc no tutaj trzeba uważać, jeżeli chce się większymi ciężarami machać, no to musi być grubszy gryf. Zdecydowanie.
I następnym urządzeniem jest taki atlasik BOWFLEX 1000R, jak pamiętam, wkleję wam tutaj nazwę. Właściwie można na tym zrobić wszystko. Co ciekawe, jest bardzo lekki i kompaktowy, a obciążenia są na zasadzie takich tak zwanych power rodów, czyli takich wyginających się prętów i one niby nadają obciążenie do 100 kg, tam do 95. No i teraz maszynka jest o tyle sprytna, że zahaczam sobie tutaj ciężar z jednej strony, z drugiej strony i mamy na przykład zestawik na klateczkę. Bądź to na wprost, bądź to incline, bądź to rozpiętki. Można też od dołu. Także tu mamy taką możliwość. Oczywiście możemy sobie to przenieść tutaj i wykonywać wszelkiego rodzaju ćwiczenia na plecy. Możemy jakieś bicepsiki sobie poćwiczyć. Można oczywiście przepiąć to na wyciąg od góry. Także wszelkiego rodzaju ściągania linek z góry też jesteśmy w stanie zrobić. No a na koniec podpinamy sobie obciążenie do dolnej części i możemy zrobić wyprosty nóg, a od bidy nawet dwójeczkę. A co ciekawe, Po całe ćwiczenie po prostu składamy to tak i nie ma problemu. No i kolejny, trzeci, dla mnie kluczowy sprzęcik na mojej siłowni to tak zwany wyciąg górny i wyciąg dolny, przymontowane do ściany na takich kątowniczkach, czy tam jak to chciał, tak to zwał. Też z KELTONA. Prosty mechanizm. Linka, bloczek, bloczek. I mamy tutaj sznureczki, bądź to różne inne końcóweczki, żeby poćwiczyć sobie na wyciągu górnym. Natomiast jak potrzebujemy, to przepinamy sobie to tutaj do góry i dostajemy wtedy wyciąg dolny. Także można śmiało jeszcze plecy też sobie tutaj poćwiczyć wszelkiego rodzaju wiosłowania. I co, poza tym mam jeszcze jakieś takie uzupełniające maszynki typu urządzenie do tak zwanych sissy squatów, w którym można tą górę zamienić na tą drugą i robić tak zwane hyperextension, czyli wyprosty tułowia na dół pleców. Mam jakiegoś TRX-a, ale nie wiem, ktoś z niego kiedykolwiek skorzystał. Mam oczywiście zestaw hantelków dla żony. <laughs> Także wszystko jest dla każdego. Także no to tak to wygląda. Jeżeli macie o jakąś konkretną rzecz jakieś pytania, to pytajcie. Ja nie jestem sponsorowany, ani nie współpracuję z Bowflexem, ani z Keltonem, ale polecam z czystym sumieniem ich urządzenia.
Wytrzymałe, bardzo sprawne. Siłownię i te urządzenia mam od czasu COVID-u, także już chwilę z nich korzystam. Zdarzyło mi się nawet bezpośrednio przygotowywać na nich do zawodów właśnie w trakcie COVID-u i bez problemu startowałem. Może nie są tutaj największe ciężary, no bo mówię 95 kilo, a na Atlasie to nie jest jakoś tam wybitnie kulturystyczny sprzęt, ale myślę, że wystarczy szczególnie do okresu redukcyjnego, a już jak potrzebujecie sprzętu właściwie do ćwiczenia takiego fitnessowego, no to polecam. Jeżeli oczywiście potrzebujecie czegoś mocniejszego, to zamiast tego Atlasu Bowflex 1000R jest jeszcze wyższy model oferujący obciążenie do chyba 200 kg, także warto rozważyć ewentualnie przejście na wyższy model. No i zapomniałbym jeszcze o takim jednym gadżecie, czyli drążek do podciągania wszelkiego rodzaju w różnych uchwytach. No to akurat też się przydaje, także. I na koniec jeszcze tu po szufladach poukrywane kółeczka, na przykład abrolery do ćwiczenia brzucha, ręczniczki, gumy wszelkiego rodzaju. Co ciekawe, nawet obroża z obciążeniem do ćwiczeń dla psa. Także u mnie na siłowni każdy znajdzie coś dla siebie.